Siema, z tej strony xFreddy. W dzisiejszym odcinku sobie gram na serwerze Tobiasza, czyli na tobiasz kropka net. Zostawcie sobie łapkę w górze i dzwoneczek. I sobie cheatujemy na starcie, zbijamy sobie trochę drewna, wchodzimy pod ziemię, zbieramy itemki i robimy oczywiście mordobicie. I polecam oglądać do końca. I co jakiś czas, jeżeli gracie właśnie na tym serwerze, to będziemy losowali V I P a dla was, więc w komentarzu piszcie swoje niki. Dobra, skończyła się ziomkowi ochrona. Dobra, a on chce się lać. Dobra, zabity na killaurze elegancko. I teraz idziemy jeszcze po jego kolegów. Mam diamentowy miecz. Znaczy kill off. Ha! Ja cię kręcę. Dobra, wjeżdżamy. Pa, ucieka. Ej, ja, ja bym tamtego tutaj z górki, bo tu ktoś kogoś zabił. Pewnie maloła. Pa i ucieka. To jest, czy to jest jego kumpel? Mu-, to muszą być znajomi, nie? Dobra. I to będzie nasz kill. No ty, ale ucieka. Co to ma zna... Nie no, muszę sobie, sobie zjeść, bo lekko niebezpiecznie się zrobiło. Ten też je, gonię go. To, to jest nasz kill, to jest nasza ofiara. Ale nie no, chciałem go wyzywać, że, że ma słaby movement, a to ja się zblokowałem parę razy. I następny killek elegancki będzie pan Tachlix. Niczego nie był świadomy, plus trzy. Ej, słabo. Robiłem właśnie takiego kreta w tym momencie, że sialalalala, elegancko, patrzcie. I tu od razu mamy zaraz nas-, <clears throat> następne fragi. Mamy potencjalnie trzy kile tutaj, nie? Więc wydaje mi się, że całkiem nieźle. Tylko nie wiem, czy oni są kolegami, czy też nie. Dobra. Muszę wlecieć tutaj w ten tunel, co on sobie kopie. Nie mogłem zeskoczyć, co za gówno. Dobra. Ale on będzie ukatrupiony, nie? On sobie nawet nie zdaje sprawy. Pa. Pa. Chciałem go iść przez ścianę, ale się nie dało. Ale on się tepa. Dobra, zabity przez ścianę. To mi się podoba. Ej, tu jednak jest więcej osób niż trzy. To jest trzy, pięć osób. Łejeny. Przecież oni mnie ukatrupią, tak mi się zdaje. Ale sobie refa zrobiłem na wszelki wypadek. Więc jak ktoś tutaj będzie chciał się lać, to zapraszam, zapraszam. Tego wolak. Pa. Dobra, zabity i uciekamy. Najlepsza ucieczka. Eee, nie. <laughs> Kurde, nie, nie trafiłem w dziurę. Dostaliśmy bana od administratora, to niestety. No a jeżeli wam się spodobał taki odcinek cheatowania, wiecie co robić, trzymajcie, cześć, hej.